I jeżeli chce pan, może pan odpowiedzieć.
Proszę pana, jest mi niezwykle przykro, że był pan uprzejmy zauważyć, że konsumowałem na poprzedniej gali alkohol, bo konsumowałem, nie mówię, że nie konsumowałem. Konsumowałem, ale szkoda, że nie zauważył pan, że nie zrozumiał pan motywów mojego postępowania. Spożywałem alkohol po to, żeby zwrócić uwagę, że taki problem istnieje w federacji i na skalę tego problemu.
I rozumiem, że zrobił to pan poprzez picie gorzałki samemu.
Proszę następne pytanie.
Panowie, przede wszystkim prosiłbym o utrzymanie nerwów na wodzy i nie robienie trzody. To ma być poważna debata poważnej federacji. Trzecie pytanie. Ja myślę, że to jest to pytanie, na które musimy usłyszeć odpowiedź. Jak pod waszymi rządami będzie wyglądała przyszłość KPW w najbliższych dniach, miesiącach, latach? Progres!
Pozwolą panowie, że ja zacznę. Proszę państwa, powiedziałem o tym na początku, powtórzę to jeszcze raz, jeśli trzeba. KPW jest bliskie mojemu sercu. Chciałbym, żeby tą federacją dowodził człowiek kompetentny, silny i odważny. I uważam, że w Polsce nie ma nikogo bardziej kompetentnego niż piękny kawaler.
Panie kawalerze, przepraszam bardzo, ale wszedł pan właśnie na Himalaje hipokryzji. I wydaje mi się, że spiczasty wierzchołek góry wbija się właśnie w pański odbyt.
Proszę pana, przede wszystkim nie podoba mi się sposób, w jaki pan się do mnie zwraca.
A to przepraszam najmocniej. Ale wie pan co? Mnie też nie podoba się wiele rzeczy. Nie podoba mi się na przykład, kiedy mężczyzna, kiedy prawdziwy mężczyzna, prawdziwy samiec alfa staje przed lustrem i maluje sobie oczy.
Proszę go powstrzymać! Drodzy Państwo, debata zostaje przerwana w tym momencie. Jak zwykle. Drodzy Państwo, Drodzy Państwo, raz jeszcze, no jestem ciekaw, w tym momencie, kiedy już pana kawalera nie ma w ringu, czy może ktoś zmienił zdanie? Ja raz jeszcze zapytam, czy według Was, bo wasze zdanie jest ważne, będą głosować ludzie z federacji, ale wasze zdanie jest niezwykle ważne. Czy według Was prezesem powinien zostać Krzysztof Zasada? A może Krystian Malinowski? Czy jednak piękny kawaler? A więc, drodzy Państwo, wasza wola jest nam znana. Według was Krystian Malinowski. Jak będzie, to pokaże czas. Dziękujemy bardzo serdecznie wszystkim kandydatom. Raz jeszcze wielkie brawa dla nich. Debata. Powiedzmy sobie szczerze, jak to w wrestlingu. Nigdy nie wiadomo, co się zdarzy. Wielkie brawa dla wszystkich kandydatów.
Szanowni Państwo, piękny kawaler we własnej osobie. Oto dowód, gdyby ktoś jeszcze miał jakieś wątpliwości co do jego intencji.